Siema ludzie, słuchajcie, mamy to. New Season of FIFA Mobile z nami. To jest taki pierwszy odcinek, który ja pokażę wam, tylko przyciszę, który pokażę, jak wygląda mój skład, co będzie się działo i dajcie znać w komentarzu, czy chcecie filmy z FIFA Mobile, tej nowej. I tak. Jak widzicie, grafika troszeczkę się zmieniła, to było wcześniej tak rozrzucone, teraz to jest jakby w tym miejscu tak. Znaczy, to było bardziej z lewej wtedy, teraz jest bardziej z prawej. Tu mamy między innymi jakieś takie rzeczy do grania, jakieś eventy, Division Rivals, Live Event i My Team, zaraz wam pokażę team. Tak wygląda skład. Wiecie, coś nagrywa? Tak, nagrywa się, dobra. Tu mamy skład. I tak, jak widzicie, czterech takich naprawdę dobrych zawodników. Mamy Pulisika, mamy Wernera, mamy Udana Kimmicha. A oprócz tego są Miyoshi, Bonaventura, Calabria, Piet, Werner na bramce. Tylko problem jest taki, jeszcze jest ten Badiashile, natomiast on został, to jest zawodnik, którego ja kupiłem. Był problem z obrońcami u mnie ogólnie, więc stwierdziłem, że trzeba kupić nowego obrońcę, dobrego obrońcę i wybrałem jego, żeby na start dobry obrońca, taki solidny, który da pewność, bo oprócz niego jest ten Szkot i jeszcze jest Person. No i dlatego jakby gram nim, wolę po prostu grać jakimś, że tak powiem, pewniejszym, zwłaszcza że jak widzicie, on tutaj nawet całkiem sporo jest. Jeszcze wam pokażę. Tutaj mamy ławkę rezerwowych, jak ona na razie wygląda. To jest jeszcze na takim wstępie to robione, że kto gra, kto gra. Caputo między innymi, Mario Ventuti i Potts. Ten Potts to jest w ogóle świetny zawodnik. I tak, co się zmieniło? No jest ta ławeczka. Możemy naprawdę w dowolnym momencie zmienić zawodnika. I to jest zajebiste, nie? To, co się nie zmieniło, są gemsy. Cały czas są te gemsy. Z jednej strony spoko, ponieważ te FIFA Pointsy są trudniejsze do zdobycia, w sensie za nie się płaci, więc nie jest jakoś chyba wybitne, żeby je mieć. I w sumie dlatego lepiej, że one są. Pokażę wam teraz market. Na piątym levelu odblokowujecie market. Market wygląda tak, że tutaj macie tak wszystkich zawodników mniej więcej, którzy teraz są do kupienia. Jak widzicie, na nikogo mnie nie stać, jestem biedny. No tutaj macie na przykład My Players, że tutaj stąd możecie sobie wystawić zawodnika, jakiego chcecie i których możecie wystawić przede wszystkim.
Do swojego klubu. My watchlist, czyli chyba ludzi, którzy obserwujesz. My others, czyli zawodnicy, których możesz sprzedać. I tu search, czyli po prostu ten standardowo, czyli szukacie, tak wygląda market. Już się do niego przyzwyczaiłem, powiem wam szczerze. Co trochę pograłem. Fajnie jest, nie trzeba tak ustawiać od razu takich rzeczy, jak ta taka kontrolka, żeby w sensie inaczej, wszystkie żeby były w meczu. Te przyciski do shoot, do podaj, do tego, bo to trzeba było najpierw ustawiać wcześniej. Teraz to jest i to wygląda o wiele lepiej. Dodatkowo, jak widzicie, mamy Aston Villa tutaj. To jest też taka nowość, że możecie, było do wyboru chyba 6 klubów, można było sobie wybrać, ja wybrałem Aston Villa, był jeszcze na pewno chyba Totki, Liverpool, Chelsea, Aston Villa, Brentford i Everton. Chyba tak. Chyba tak. Chyba z tego co pamiętam, tak było zaraz. Może jeszcze się to zobaczy. Tutaj się ustawienia, a bo tu chyba jeden list, dobra. Dobra. Questy, zobaczymy sobie questy, co tu jest ciekawego. Ale tu mogę sobie to pobrać, czyli... Ale tak wyglądają paczki teraz. Mamy 10 gemsów, 20 pointsów i to to. Ok. Dobra, New Beginnings. Tutaj tak się trochę zaczęło to granie moje. Więc, o, tu jest do trafienia Camavinga i złoty zawodnik. No, nie możemy, ale dobra. Zobaczymy tutaj, co tu jest. Tutaj chyba możemy po prostu sobie tam jakoś tak to odpakowywać w międzyczasie. No nie wiem, czy to jest warte, się w to nie bawię, więc... A tutaj coś jest. A tutaj są rzeczy, żeby po prostu to porobić. Nie wiem, czy to chcę zrobić. <clears throat> Zobaczymy. Tak jeszcze zobaczymy, co tu jeszcze jest do tutaj League Tour. O właśnie, League Tour. Tutaj jest coś, co sobie gramy. I gramy z innymi ludźmi. Tutaj widzicie, grałem z klubami francuskimi. Montpellier jest Nica oraz jest Lille. Czekajcie, przejdę sobie chwilę ten telefon. I tak, no, jak widzicie, tak to wygląda. Division Rivals, tutaj chyba grałem jeden mecz. Tylko ja grałem, z tego co pamiętam, z Chelsea chyba, z czymś takim. Ale możemy zagrać teraz jeszcze jakiś taki meczyk, żeby zobaczyć, jak się pogra. Zobaczycie, jak ja gram. W ogóle mamy koszulki ustawione. Tak wygląda teraz ładowanie w tej FIFA. No, tutaj znaleźliśmy jakiegoś ziomeczka, Barello.
Z logo tego klubu niemieckiego chyba. No chyba tak. Tak, bo logo Romy wygląda inaczej niż to standardowe. Dobra. Mój skład. Skład jego. Wydaje mi się, że jestem lepszy. Znaczy, no na pewno jestem lepszy, więc lecimy. Werner to w ogóle jest strasznie taki kozak, ale zobaczymy, jak mu dziś pójdzie. Miyoshi. O Boże. Ray Chance, Werner, shoot. A i myślałem, że z daleka bardziej strzeli, ale dobra. Great Chase, Miyoshi, Miyoshi. 2-0. Werner 3-0. Miyoshi. Oczywiście w czymś takim nie ma zmian. Co ja robię, Boże. Się nie mogę skupić. Werner. Strzał. O, to przykombinowałem. Strzał Wernera 4-1. Tutaj wolny Bonaventury. Spróbujemy tak. Jeszcze raz. Strzał, jest piąty gol. W ogóle, że tak wam powiem, bo jest nowa FIFA Mobile, a ja mam jeszcze zgrane kilka meczy z tej pierwszej FIFA Mobile, w sensie tej poprzedniej, 21. I prawdopodobnie one będą użyte do jakichś takich vlogów piłkarskich, których nie będzie mi się chciał po prostu pokazywać twarzy. Po prostu będą sobie leciały w tle, ja będę coś tam mówił, więc to jest takie odwołanie, że jeżeli pojawią się nowe, no to będą pokazane w ten sposób. I tutaj mamy właśnie, kto strzelał, czyli Pulisic, Pulisic, Bonaventura, Werner, później nasi i... A tu, w sensie, od końca, w sensie Werner, Miyoshi, Werner, tutaj Werner, Bonaventura i dwa razy Pulisic. Także bardzo spoko. Paczuszka taka do otwarcia. 1000 coinsów. Dobra, pobierzmy to, zobaczymy. 10 tysięcy, zobaczymy. No. Coś jeszcze dostaniemy, czy tyle? A, dostaliśmy srebrną już dywizję. Spoko. Continue. Jeszcze tutaj coś, ja pierdolę. Dobra, jeszcze raz pokażę, jak wygląda sklep. To też wiesz może, dobra. Ale się ja muszę pokazać. Ja muszę sklep pokazać.
Store. Jak wygląda się store, bo to jest też ważne, jak wygląda sklep. Tu mamy takie rzeczy jak Recommended, Common i Currency. To w ogóle nie wiem, co to jest. A, to są chyba tylko FIFA Pointsy do kupienia Common. A to są jakieś takie chyba bardziej oferty specjalne. Czyli no, gemsy i tak dalej. Czyli za 200 możemy dostać coś takiego. I kurwa, lat, ja pierdolę. Wracamy. I recommended. Tutaj mamy takie paczki. New Beginnings. Mam też coś takiego, zobaczymy. Coś takiego dałoby się. Dobra, ale nie chcę tego otwierać, nie chcę tracić pieniędzy. No, tak to wygląda. Teraz sklepik. O, free paczka. Mamy free paczkę, no to free paczka. Otwieram, zobaczymy, co się trafi. 1000 coinsów tylko, więc szkoda. No to fajnych zawodników mamy. Ech, obrońca by się przydał jeszcze jeden, ale tam są jakieś takie daily wyzwania, które polegają na tym, że no moglibyśmy dostać chyba Alabę. Chyba to było. O, właśnie. To jest to jest ten Alaba, tylko on jest jeszcze dostępny. Bo wiecie, no ja się męczyłem z dwoma srebrniakami, teraz kupiłem jeszcze, tego udało się znaleźć. Jeszcze wam pokażę, jak wygląda szukanie na takim markecie, jak tutaj mamy. Klikamy search. To mamy w sumie wszystko, co do tej pory, tylko to wygląda tak, że mamy po prostu tak rozwalone, a nie muszę się przesuwać palcem. Czyli na przykład pozycjon. Weźmy LM na przykład, tak dla przykładu, Nation, Algeria, Quality, powiedzmy Silver, bo może takiego tylko znajdziemy. Search nie znaleziono, no to szkoda. No i dobra. Nie wiem, czy coś jeszcze, ewentualnie możemy jeszcze zagrać mecz. Mogę poszukać jakiegoś meczu do zagrania. Ewentualnie pójdziemy do tego całego New Beginnings i zrobimy sobie jakiś trening z tych, co tam są. Na przykład to. Zrobimy sobie jeszcze te dwa treningi, myślę, że będziemy kończyć, bo ten filmik już tak chyba trwa długo. Zobaczymy ile, bo 12 minut. No to jeszcze dwa treningi zrobimy i będziemy kończyć, bo nie ma sensu przedłużać. Kurde, ręka mi coś boli. Dobra. Shot. Shit.
Dobra. No teraz tak to się ładuje. Możemy się tutaj teraz są na przykład karne robione. A właśnie, jeszcze jedna ważna sprawa. Możemy sobie ustawić chyba w składzie takie role jakby jak są w FIFA, że kto jest kapitanem, kto wykonuje karne, kto wykonuje wolne, kto wykonuje tam różne inne rzeczy śmieszne, więc to trochę mi właśnie tego brakowało w poprzednich edycjach, gdzie na przykład miałem po prostu no najczęściej po prostu opaskę miał zawodnik z najwyższym overallem. Nie było to najlepsze, bo ja takiego swojego, jakby wiecie, człowieka, który był od tego i wiecie, czułeś to. Dobra, tu był, już się zagrali z Brøndby. Tu mamy jeszcze jeden trening, to zrobimy sobie jeszcze jeden trening i kończymy naprawdę już, bo nie mam, nie, co jeszcze tu można powiedzieć, nie chcę grać meczu. Zagrałem i tak mecz z Division Rival, żeby wam pokazać. I tyle. Piszcie, czy będziecie w ogóle grali w tą FIFA Mobile, bo dużo się tutaj zmieni. Przede wszystkim już dostaliśmy na start 4 świetne karty, czyli Pulisica, Werdera, w sensie na start oczywiście. Mówię tylko o starcie FIFA, ponieważ jak później oni będą grali, to nie wiem. No zobaczymy. Mam taką strzał, wiecie co, jeszcze pójdziemy sobie może do tych właśnie targetów, że możemy sobie strzelić. Strzelimy sobie, zobaczymy, czy się trafi. A, czemu nie? I 100 końców, także tyle. To naprawdę już na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia. Kurde. Trzymajcie się, cześć.